Oj, dziś to, dziś to dziwny dzień jest. Och, kupa, tutaj my idziemy znowu. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem znów zalicza przesunięcie premiery, jak poinformowali w swoich social media Redzi. Według notatki prasowej dodatkowe dwadzieścia jeden dni ma pomóc w testowaniu wszystkich wersji i ich upiększaniu. Nowa data to dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego i od siebie dodam, trzymajcie się tam w tym C D Projekt.
They call me Mimir!
Dziś w sieci zaroiło się od zdjęć i filmów konsoli od Sony, my natomiast wiemy od studia Santa Monica, że ostatni God of War na PlayStation pięć będzie działał albo w dynamicznym cztery K, albo w trybie do sześćdziesięciu klatek. Jeśli nie o rozdzielczość, to o save'y możemy być spokojni, te bez problemu przeniesiemy na P S pięć.
Or his own.
The longer you wait, the more damage you do.
A w No Man's Sky straszy, bynajmniej nie pustkami, bowiem na serwery trafiła aktualizacja z okazji nadciągającego Halloween. Od teraz na opuszczonych statkach będzie można wydobyć nowy surowiec, za który dostaniemy ozdoby, naklejki czy specjalny hełm. Ale uwaga, nie będzie tak łatwo, bo pojawią się wrogowie. Po czterech latach od oficjalnej zapowiedzi potężna modyfikacja Pożegnanie Białego Wilka jest dostępna do pobrania. Całość jest darmowa i do jej odpalenia potrzebny jest tylko drugi Wiedźmin. Jeśli moje słowa nic nie znaczą, to odsyłam was do materiału Arasza, który pokazuje, jak wielki jest to mod. A co będzie wyjątkowo płynne? Ulepszona edycja Devil May Cry pięć ma zaoferować nie tylko skrócone czasy ładowania, ale do stu dwudziestu klatek na sekundę. Mocniejsze X-klocki mogą liczyć na dodatkowe cztery K oraz DirectX Ray Tracing. Słabsza nie ma co marzyć o technologii śledzenia promieni. sto dwadzieścia to strasznie dużo jest.
In FIFA twenty-one,
A na koniec zostawiłem sobie datę premiery FIFA dwadzieścia jeden na konsolę PlayStation pięć oraz obie serie Xboxa. Next-genowe wydanie Kopanki zadebiutuje czwartego grudnia, a wszyscy, którzy nabyli ów tytuł na obecną generację, otrzymają darmową aktualizację. Tak cyfrowe, jak i pudełkowe wersje się liczą, więc prezenty dla chrześniaków chyba z głowy.
and the ball roll fake to explode past defenders.
I Asasyn dostanie serial od Netflixa. Ja dziękuję, cześć.